Hej! W tym filmie wykonam pięć zadań maturalnych z rozwiązywania nierówności liniowych, czyli takich, gdzie niewiadoma x będzie w pierwszej potędze, czyli właściwie będziemy mieć po prostu zwykłego x. Temat prosty, a jest on jednym z tak zwanych pewniaków maturalnych, dlatego zachęcam do oglądania. W tym zadaniu mamy wskazać, na którym rysunku poprawnie zaznaczono na osi zbiór wszystkich liczb, które spełniają tą nierówność. No to, żeby to zrobić, najpierw musimy tą nierówność sobie rozwiązać. Żeby ją rozwiązać, to najpierw pozbywamy się nawiasu i patrzymy, co jest przed nawiasem. Przed nawiasem, o właśnie tu trzeba uważać, bo jest minus dwójka. Ten minus należy do dwójki, więc jak będziemy wymnażać, to trzeba uważać na znaki, czyli mnożyć przez minus dwa. Pierwszą trójkę przepisujemy bez zmian. I teraz minus dwa razy jeden to będzie minus dwa. Potem minus dwa razy minus dwa x, minus i minus przy mnożeniu dają nam plus. No i dwa razy dwa x to będzie cztery x. Ma być większe bądź równe dwa x odjąć siedemnaście. Teraz możemy sobie już zacząć przerzucać. Oczywiście można sobie jeszcze redukować, ale ja już będę przerzucała i przerzucam w ten sposób. Wszystko to, co ma x, a x ma ta czwórka i ta dwójka, leci na stronę lewą, a zwykłe liczby, czyli trójka, minus dwójka i minus siedemnastka idzie na prawo. Natomiast jeśli coś będzie przechodziło, zmieniało swoją stronę, czyli z prawej na lewo, z lewej na prawo, to pamiętajcie o zmianie znaku. No to mamy pierwsze. cztery x ma być z lewej, więc zostaje bez zmiany znaku. Teraz dwa x przechodzi z przeciwnym znakiem na lewo, czyli będzie minus dwa x, większe bądź równe. Z prawej strony zostaje już minus siedemnaście. I teraz liczby z lewej na prawo ze zmianą znaku. Trójka była dodatnia, więc idzie na minus, a przed dwójką był minus, więc zmienia się nam w plus. No i teraz już redukujemy. cztery x odjąć dwa x to będzie dwa x, większe bądź równe. Minus siedemnaście minus trzy to jest minus dwadzieścia i minus dwadzieścia dodać dwa to będzie minus osiemnaście. Ostatni etap, czyli dzielimy przez to, co przed x, czyli w tym wypadku przez dwa i będzie x większe bądź równe, minus osiemnaście na dwa to będzie minus dziewięć.
Skoro jest nierówność, to warto sobie zrobić samemu oś liczbową. Rysujemy. Zaznaczam na środku zero i teraz na osi zaznaczam tą liczbę, która mi wyszła, czyli minus dziewiątka będzie mniej więcej tutaj. I teraz patrzę się na nasz znak. Jeśli jest tak zwana nierówność słaba, czyli większe bądź równe, mniejsze bądź równe, to dajemy kółeczko zamalowane. I teraz ten nasz znak otwiera się na x, więc to są, x są większe, więc idą w prawo. No i szukamy teraz, który rysunek wygląda tak samo jak tutaj mój. No i mamy odpowiedź D. Tutaj mamy wskazać przedział, który jest zbiorem wszystkich rozwiązań tej nierówności. No to najpierw tą nierówność znowu musimy rozwiązać. Na pierwszy rzut oka komuś może przeszkadzać to, że z prawej strony mamy ułamek. No to proszę bardzo, prosty sposób, jak pozbyć się tego ułamka. Mnożymy przez to, co jest w mianowniku. Tylko pamiętajcie, że jak coś nie ma właśnie pod sobą ułamka, to koniecznie przez tą dwójkę musi zostać pomnożone. I tu mamy taką sytuację. trzy nie jest w ułamku, więc musimy to pomnożyć. trzy razy dwa to będzie sześć, minus x razy dwa to będzie dwa x, większe bądź równe, a tutaj jak mamy ułamek, to ta dwójka, przez którą mnożymy, skraca nam się z mianownikiem i zostaje sama góra, czyli pięć x odjąć jeden. No i teraz dużo lepiej to już wygląda i możemy zacząć przerzucać. To, co ma x, idzie na lewo, zwykłe liczby na prawo. Jak coś zmienia swoją stronę, to zmienia także mu się znak. Lewa strona. Minus dwa x zostaje. Z prawej przerzucamy pięć x z przeciwnym znakiem, czyli będzie minus pięć x. Większe bądź równe. Liczba ze strony prawej minus jeden zostaje. Szóstka z przeciwnym znakiem na stronę prawą. Redukujemy. Minus dwa x minus pięć x to będzie minus siedem x. Większe bądź równe. Minus jeden minus sześć minus siedem. Ostatni etap, czyli dzielimy przez to, co przed x, czyli przez minus siedem. I teraz uwaga! Jeśli dzielicie lub mnożycie obustronnie w nierównościach przez liczbę ujemną, to znak nam się obraca na przeciwny, czyli tutaj zostanie już sam x, dzióbek się właśnie obraca.
No i minus siedem na minus siedem to będzie dodatnia jedynka. Tylko właśnie pamiętajcie o tym, że ten znak się koniecznie musi obrócić. W nierówności zawsze warto sobie zaznaczyć to rozwiązanie na osi liczbowej. Po środku zero. To, co nam wyszło na osi, czyli jedynka, niech będzie tutaj. Znowu jest nierówność słaba, więc kółeczko będzie zamknięte. Znak obraca się na stronę jedynki, czyli nasz x jest mniejszy, a mniejsze x to będzie przedział z lewej strony. I teraz piszemy x należy, czyli x takie euro odkąd dokąd. No on się ciągnie z lewej strony, czyli tu, a tutaj jest minus nieskończoność, czyli od minus nieskończoności i przy nieskończoności jest zawsze nawias taki zwykły otwarty do tego, na czym on się kończy, czyli on się kończy na jedynce. I jeśli kółeczko jest domknięte, czyli mamy tą, ten podwójny dzióbek i nierówność słabą, to robimy nawias kwadratowy, czyli on jest prawostronnie domknięty. No i czy mamy taką odpowiedź? Ano mamy i to jest odpowiedź A. Ok, nierówność jest bardzo podobna co w zadaniu poprzednim, natomiast mamy wskazać największą liczbę całkowitą, która będzie ją spełniała. No ale żeby to zrobić, no to najpierw sobie musimy tą nierówność rozwiązać. Jak komuś znowu przeszkadza ten ułamek, to możemy się go pozbyć, mnożąc przez Tylko trzeba będzie zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz, ale o tym za chwilę.
Mianownik.
Jak coś nie ma ułamka, to mnożymy to przez dwójkę, czyli osiem razy dwa to będzie szesnaście. Tutaj nam się skraca ta dwójka z tym, co mnożymy, natomiast przed całym tym ułamkiem jest minus, który będzie zmieniał znaki, czyli jedynka nie miała minusa, ale już teraz go będzie miała, a przed dwoma xami był minus i on się zamienia na plus. Większe bądź równe. trzy x mnożymy przez dwa i będzie sześć x. No i znowu przerzucamy. To ma x i to ma x. Albo dobra, ja sobie wyjątkowo przenios-, przeniosę x na stronę prawą, dlatego że mam po prostu mniej przenoszenia. Czyli będzie odjąć dwa x obustronnie. Lewa strona zostaje tak jak było, czyli szesnaście odjąć jeden, większe bądź równe sześć x odjąć dwa x. No i redukujemy. szesnaście odjąć jeden to będzie piętnaście, większe bądź równe cztery x. Dzielimy przez to, co przed x-em, Czyli dzielimy przez cztery. piętnaście na cztery nam się nie podzieli, znaczy podzieli się nam z resztą, więc zapisujemy jako piętnaście czwartych większe bądź równe x. No i tak samo zaznaczamy sobie to na osi liczbowej. zero po środku. I jeszcze dobrze by było sobie te piętnaście czwartych wyciągnąć z tego całości, czyli ile pełnych czwórek zmieścimy w piętnastu, no to zmieścimy trzy takie pełne czwórki, bo trzy razy cztery to jest dwanaście, odejmujemy tą dwunastkę od piętnastu i nam zostaje trzy i w mianowniku cztery, czyli to są trzy całe i trzy czwarte, albo możecie sobie na kalkulatorze ewentualnie piętnaście na cztery podzielić i wtedy Wam wyjdzie wynik trzy przecinek siedemdziesiąt pięć. Jedna i druga forma jest ok. No to to trzy całe i trzy czwarte będzie gdzieś tutaj. Nierówność znowu jest słaba, czyli większe bądź równe, mniejsze bądź równe, więc kółeczko będzie zamalowane. Nasz znak obraca się na stronę tych piętnastu czwartych, czyli x będzie mniejszy, więc przedział jest taki. I my mamy wskazać największą liczbę całkowitą, która będzie się znajdowała w tym przedziale. Liczba całkowita, czyli to jest taka bez ułamka i tak dalej. No to co największego bez ułamka damy radę tutaj upchnąć? No trójkę. Więc największą liczbą całkowitą, która będzie to spełniała, to jest trójka i mamy odpowiedź C. Dobra, znowu mamy wskazać przedział, który jest zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności, czyli najpierw standardowo trzeba sobie tą nierówność rozwiązać. Mnożymy przez to, co jest w mianowniku, żeby się jego pozbyć. W tym momencie tutaj z lewej strony siedemnastka i siedemnastka się skraca, zostaje sama góra, mniejsze bądź równe, a trzy należy pomnożyć przez siedemnaście i to będzie pięćdziesiąt jeden. Już prawie jesteśmy w domu, natomiast z lewej trzeba y, pozbyć się tego nawiasu, czyli mnożymy przez to, co jest przed nim, czyli wszystko to, co w nawiasie razy trzy. No i sześć razy trzy to będzie osiemnaście, trzy razy minus x to będzie minus trzy x, mniejsze bądź równe pięćdziesiąt jeden. Z lewej strony zostawiam x, więc tą osiemnastkę muszę przenieść na prawo, czyli z przeciwnym znakiem będzie minus osiemnaście. No i lewa zostaje minus trzy x, jest mniejsze bądź równe pięćdziesiąt jeden odjąć osiemnaście. Lewa na razie bez zmian. pięćdziesiąt jeden odjąć osiemnaście to będzie trzydzieści trzy. Ostatni etap dzielimy przez to, co przed x, czyli przez minus trzy. I znowu uwaga, Bo tak jak wcześniej mówiłam, przy nierównościach, jak jest mnożenie albo dzielenie przez liczbę ujemną, znak obraca się na przeciwny. Czyli tutaj zostaje x, znak się zmienia na drugą stronę i trzydzieści trzy podzielone na minus trzy to będzie minus jedenaście. Znowu sobie to zaznaczamy na osi liczbowej. Tu jest zero, więc minus jedenaście tutaj. Nierówność słaba. Dzióbek obraca się na stronę x, a więc nasz x jest większy. I teraz to będzie przedział, czyli x należy odkąd dokąd. No on się zaczyna idąc od lewej strony tutaj na minus jedenaście, więc nawias mamy domknięty, bo kółeczko jest zamalowane. Do i idzie cały czas w prawo, czyli do plus nieskończoności i przy nieskończoności jest zawsze otwarty nawias. No i szukamy takiej odpowiedzi, więc jest to odpowiedź D. Ok, tutaj nam nawet podkreślili, że mamy powiedzieć, ile jest wszystkich całkowitych dodatnich rozwiązań. No ale najpierw trzeba sobie tą nierówność rozwiązać. Ok, musimy się pozbyć najpierw tych ułamków, więc będziemy mnożyć. Tylko właśnie przez co ja mam pomnożyć, skoro w jednym mianowniku jest dwanaście, a w drugim mianowniku jest trzy. No, mnożymy przez taką liczbę, która byłaby wspólnym mianownikiem i dwunastki, i trójki. I to by było dwanaście. I teraz tak, to dwanaście dzielimy przez to dwanaście. Jak nam wyjdzie jedynka, to zostaje sama góra, więc tak wyszło, czyli mamy trzy x odjąć pięć. I teraz znowu to dwanaście dzielimy przez trzy. dwanaście na trzy to będzie cztery. I jak nam wyszło cztery, to musimy sobie tą górę pomnożyć razy cztery, czyli razy to, co nam wyszło. No a jeden razy cztery to będzie cztery. Tu pamiętajcie o tym, bo nie wszystkie ułamki się skracają do jedynki, tylko czasem trzeba będzie coś jeszcze sobie wymnożyć. Dobra, no ale teraz już mamy prosto, x na jedną liczbę na drugą, więc piątkę z przeciwnym znakiem na prawo. Z lewej zostanie trzy x jest mniejsze, cztery dodać pięć to będzie dziewięć. Dzielimy przez to, co przed x-em i będzie x mniejszy niż trzy. Znowu rysujemy oś liczbową. zero, trójka tutaj. I teraz jeśli nasz dzióbek jest taki pojedynczy, czyli to znaczy, że jest nierówność silna, to kółeczko tym razem dajemy otwarte. Dobra. Dzióbek otwiera się na stronę trójki, czyli x są mniejsze.
Więc przedział wygląda w ten sposób. I ja mam wskazać, ile tam będzie liczb całkowitych dodatnich. No to całkowite bez ułamka, dodatnie na plusie. No i mamy na pewno tak. zero nie jest dodatnie, ale dodatnia jest jedynka, więc ona się nam mieści. Potem mamy dodatnią dwójkę, więc ona nam się też mieści. Natomiast trójka nie należy do tego przedziału, dlatego że kółeczko jest otwarte. Jakby było zamalowane, bralibyśmy jeszcze trójkę, ale w tym momencie, skoro jest y, otwarte, nierówność silna, trójka się w to nie wlicza, czyli mamy tylko dwie całkowite dodatnie liczby, które spełniają tą nierówność i będzie to odpowiedź A.